Późną wiosną i latem szyby w oknach parują od zewnątrz, jesienią i zimą od wewnątrz. Gdy na szybach pojawia się para lub powstająca z niej woda, posiadacze okien zaczynają psioczyć na ich jakość, a nawet próbują składać reklamacje. Czy mają rację? Dzień dobry, nazywam się Andrzej Błaszczyk i witam wszystkich w wideoporadniku OKNORADA. Para wodna jest jednym z gazów znajdujących się w powietrzu. W jednym metrze sześciennym powietrza o temperaturze minus 20 stopni mieści się tylko 1 gram pary wodnej. Gdy temperatura powietrza wzrośnie do plus 20 stopni Celsjusza, to zmieści się w nim już 17 gramów pary wodnej. Im cieplejsze powietrze, tym większą masę pary wodnej może pomieścić. To ważne i warto o tym pamiętać. Para lub powstająca z niej woda, pojawiająca się na wewnętrznej albo zewnętrznej powierzchni szyb w oknach, może irytować, a nawet niepokoić. Jednak z punktu widzenia fizyki jest to zjawisko przewidywalne, a w zbiegu sprzyjających czynników wręcz nieuniknione. 5 głównych czynników wpływających na występowanie zjawiska powierzchniowej kondensacji pary wodnej na powierzchni szyb to warunki klimatyczne na zewnątrz budynku, a przede wszystkim temperatura, ciśnienie atmosferyczne, wilgotność powietrza, siła i kierunek wiatru, przewodność cieplna szyby, temperatura powietrza wewnątrz pomieszczenia lub budynku, poziom wilgotności powietrza wewnątrz pomieszczenia lub budynku, natężenie i sprawność wentylacji. Jednym ze skutków oddziaływania tych czynników na szyby w oknach jest różny, a przede wszystkim zmienny poziom temperatury na ich powierzchniach zewnętrznych i wewnętrznych. Proces kondensacji powierzchniowej rozpocznie się wtedy, gdy temperatura zewnętrznej albo wewnętrznej powierzchni szyby zespolonej osiągnie wartość punktu rosy, czyli temperatury, w której może rozpocząć się skraplanie pary wodnej zawartej w powietrzu stykającym się z szybą. Rozkład temperatur na powierzchni szyby zespolonej nie jest równomierny i zależy m.in. od wartości współczynnika przenikania ciepła UG oraz oddziaływań liniowego mostka cieplnego powstającego na styku oszklenia i kształtownika okiennego. Im niższa wartość współczynnika przenikania ciepła UG, tym wyższa temperatura środkowej części szyby zespolonej po stronie wewnętrznej i niższa po stronie zewnętrznej. Wpływ mostka cieplnego na temperaturę krawędzi szyby jest odwrotny.
Mostek cieplny obniża temperaturę krawędzi szyby po stronie wewnętrznej i podnosi temperaturę krawędzi szyby po stronie zewnętrznej. Dlatego właśnie kondensacja powierzchniowa pary wodnej po stronie wewnętrznej koncentruje się w obrębie dolnych krawędzi szyby zespolonej, a po stronie zewnętrznej występuje w okolicach środka szyby. To najzimniejsze punkty powierzchni, których temperatura najszybciej może spaść poniżej punktu rosy, co w zetknięciu z powietrzem o określonej temperaturze i wilgotności względnej uruchamia proces kondensacji. Zjawisko powierzchniowej kondensacji pary wodnej wynika wyłącznie z działania praw fizyki i jest niezależne od woli posiadaczy okien. Nie można go całkowicie wyeliminować, ani po stronie zewnętrznej, ani po stronie wewnętrznej. W tej sytuacji użytkownikom okien pozostaje jedynie zadbać o to, aby ich własne działania i zachowania nie tworzyły warunków sprzyjających występowaniu kondensacji. To szczególnie ważne we wnętrzach pomieszczeń znajdujących się w budynkach z systemami wentylacji naturalnej, wentylacji grawitacyjnej. Gdyby komuś od razu przyszła ochota na zamontowanie nawiewników okiennych, to radzę nie tak szybko. Zanim to zrobimy, wcześniej warto ustalić wartość temperatury i wilgotności powietrza występującą w pomieszczeniach o różnych porach doby i w różnych warunkach użytkowania. A dalej, gdy to konieczne, wykonać kilka prostych zabiegów, które mogą pozytywnie wpłynąć na wyrównanie albo obniżenie poziomu wilgotności względnej powietrza w pomieszczeniach. Gdy pomiary wskazują tylko na okresowe wzrosty wilgotności powietrza, warto pozbywać się nadmiaru wilgoci w chwili wykonywania czynności, które wilgotność podwyższają. Na przykład prania, gotowania, suszenia, kąpieli, mycia powierzchni na mokro. Jak pozbyć się tego chwilowego nadmiaru wilgoci? Nic prostszego, wystarczy uchylić okno. Pozostawienie w pomieszczeniach otwartych drzwi również może ograniczyć występowanie zjawiska kondensacji. Zamykając drzwi, tworzymy niewentylowane albo słabo wentylowane enklawy, a to wręcz proszenie się o wodę na oknach. Urządzając pomieszczenia w miarę możliwości unikajmy tworzenia przestrzeni zaburzających konwekcję powietrza, bo takie miejsca bardziej narażone są na powstawanie zjawiska kondensacji. Nie zapominajmy też o kwiatkach na parapetach, szczególnie te, które wymagają regularnego i obfitego podlewania, warto przenieść w inne miejsca. Podobnych prostych działań może być wiele. Nie sposób wymienić wszystkich tu i teraz.
Pozostaje jeszcze odpowiedzieć na zapytanie, czy skraplanie wody na zewnętrznej albo wewnętrznej powierzchni szyb jest powodem uzasadnionej reklamacji. W 99% przypadków nie jest. A ten 1% to margines na przypadki, gdy w proces kondensacji po stronie wewnętrznej wmiesza się infiltracja powietrza i para wodna zamieni się od razu w szron lub lód. Resublimacja, czyli przejście gazu od razu do stanu stałego, to zjawisko rzadko występujące na wewnętrznej powierzchni okien, ale zdarza się. To akurat może być dobry powód do ewentualnej reklamacji. Na zakończenie odcinka pozostaje mi tylko prosić, abyście za bardzo nie psioczyli na okna, gdy pojawi się na nich para wodna. Kondensacja powierzchniowa to zjawisko okresowe, sterowane delikatnym balansem dziesiątych części stopnia Celsjusza i ułamkiem procenta wilgotności względnej powietrza. Jednego dnia może wystąpić, a następnego nie. Z prawami fizyki jeszcze nikt nie wygrał. Szkoda nerwów. Lepiej wodę z okna wytrzeć i o sprawie zapomnieć. Nie zapomnijcie tylko o subskrypcji wideoporadnika OKNORADA. Jeżeli macie do nas pytania albo propozycje tematów wartych omówienia, przysyłajcie je na adres oknorada@oknotest.pl. W następnym odcinku Jędrzej odpowie na pytanie, czy przygotowanie otworów i ścian do montażu okien jest konieczne. Zostańcie z nami i do zobaczenia.